Co by się stało, gdyby ludzkość uśmierciła swoich własnych bogów? Na takim założeniu opiera się Dread Delusion, gra R P G ze studia Lovely Hellplace. Przy pierwszym zetknięciu z grą atakuje nas obca, surrealistyczna estetyka i setting. Lasy grzybów wielkości drzew, białe słońce na czerwonym niebie i miasta na unoszących się w górze wyspach. Wszystko to utrzymane w retro grafice przypominającej niskopoligonowe gry piątej generacji. Jeżeli chcecie poznać resztę świata, to zapraszamy do filmu. Po uruchomieniu gry nasuwa się skojarzenia ze starymi grami R P G, szczególnie trzecią częścią The Elder Scrolls, czyli Morrowind, oraz starymi grami From Software jak King's Field czy Shadow Tower. Lecz o czym jest sama gra? Mamy tutaj postapokaliptyczne fantasy. Nieznany kataklizm spowodował, że powierzchnia planety jest niezdatna do życia, a ludzkość przeniosła się na znajdujące się na nią lewitujące wyspy zwane onirycznymi. Poza ludźmi zamieszkiwali je także bogowie, którzy przynosili bogactwo i urodzaj. Jednakże, jak to z bogami bywa, poza modlitwami często wymagali oni od swoich wyznawców ofiar, nierzadko krwawych, a za przewinienia bądź brak czci srogo karali, co skłoniło ludzi do buntu przeciw boskiej tyranii. Z tego ruchu powstała organizacja antyreligijno-militarna zwana Unią Apostacką, która stanowi główną siłę na Wyspach Onirycznych. Nasza postać zaczyna jako więzień Unii. Dostajemy jednak szansę na odkupienie w postaci misji od rządzącej Unią Inkwizycji. Należy odnaleźć i aresztować Velle Car, przywódczynię bandy zbiegłych najemników. Tak oto rozpoczyna się nasza przygoda, przez którą rzuceni jesteśmy w wir intryg i walki między różnymi nacjami, frakcjami i wyższymi istotami na archipelagu otaczających nas wysp. Choć gra może wydawać się dość dziwna i mroczna w swoich założeniach, to jest tu także dużo serca i humoru. Nierzadko wzruszyła mnie historia jakiejś postaci, bądź uśmiechnąłem się z dialogów dziwacznych N P C-ów, których w grze napotkamy niemało. W fabule natrafiamy też na sporo wyborów moralnych i sposobów zakończenia zadań. Co cenię, gdyż wybory między tymi co dobre, a co złe nie jest wcale tak oczywisty. Często głowiłem się nad tym, jaką decyzję podjąć, a nawet gdy to zrobiłem, to zazwyczaj następowało to w ramach kompromisu bądź wyboru mniejszego zła. Warto też wspomnieć, że wybory te będą miały bardzo duży wpływ na kształt zakończenia, jaki nas czeka. Tworząc postać, definiujemy naszą historię i przewinienia, co pozwala nam także ustalić początkowe cechy, takie jak siła czy mądrość oraz umiejętności, takie jak wiedza, otwieranie zamków, walka czy perswazja. Ilość tych atrybutów jest dość mała, jak na grę tego gatunku, lecz każda z nich odgrywa istotną rolę.
Dzięki czemu każdy dodany przez nas punkt doświadczenia stanowi odczuwalną różnicę. Punkty te, zwane Delusion, dostajemy po części za wykonywanie zadań, lecz w dużej mierze trafiając na znajdujące się w różnych miejscach niebieskie czaszki. Pełni to dwie funkcje. Po pierwsze, gra nas wynagradza za eksplorację, po drugie, przez to, że nie dostajemy tych punktów chociażby za walkę, zostawia nam względną dowolność w podchodzeniu do sytuacji, niczym w Immersive Simie. Jeśli mamy się dostać na szczyt zamku wypełnionego wrogą frakcją, możemy znaleźć ukryte przejście, albo przekraść się, przekonać strażnika, że powinniśmy tu się znajdować, bądź po prostu wybić wszystkich w pień. Sama walka jest dość prosta, mamy do dyspozycji szybkie i słabsze, bądź powolne i mocne ataki bronią białą, do tego łuk, noże i shurikeny do rzucania oraz różnego rodzaju magię pozwalającą nam ciskać ogniste kule bądź przywoływać nieumarłych. W tym kontekście niestety należy wspomnieć o jednej z wad. Otóż walka nie stanowi tutaj absolutnie żadnego wyzwania. Owszem, nie każda gra musi od nas wymagać perfekcyjnych uników i powtarzania walki po kilkanaście razy. Jednak sam grając postacią, która nie inwestowała żadnych punktów w siłę i walkę, byłem w stanie dwoma czy trzema uderzeniami pokonać nawet najsilniejszych wrogów w najtrudniejszych sekwencjach gry. W związku z tym o wiele bardziej opłacało się inwestować w takie umiejętności jak wiedza pozwalająca na interakcję z magicznymi przedmiotami albo otwieranie zamków czy perswazja. Z walką i tak sobie poradzimy, jeśli tylko wspomożemy się odpowiednią bronią, a w ostateczności nasza postać jest znacznie szybsza od większości przeciwników, więc możemy najzwyczajniej w życiu ich ominąć. By jednak zbalansować tę krytykę, pomówmy o jednym z najsilniejszych aspektów tego tytułu, mianowicie eksploracji. W grze początkowo nie mamy mapy i musimy ją sami uzupełniać, odnajdując odpowiednie punkty widokowe. Może się to wydawać zabiegiem czyniącym grę bardziej hardkorową, jednak w tym wypadku służy nam dość prosta oprawa wizualna, pomieszana z nietuzinkową, abstrakcyjną estetyką. Wyraźnie w oddali przyciągają nas obiekty takie jak domy zbudowane z ogromnej czaszki, wraki statku powietrznego czy świątynie znajdujące się we wnętrzu wielkiej muszli. Zamiast znaczników gra w ten sposób naturalnie przyciąga nas do ciekawych miejsc. Poza tym w trakcie eksploracji ważne jest to, co w jej efekcie znajdujemy. I należy przyznać, że rzadko nas ta ciekawość zawiedzie. W przeciwieństwie do wielu gier zalewających nas powodziami generycznego lootu, każda zbroja, broń czy talizman mają wyjątkowy dla siebie efekt. Jak podniesienie wartości którejś z umiejętności, czy bardziej nietypowe jak umiejętności przywoływania dwóch szkieletów, albo obrona przed obrabowaniem podczas spania w dziczy. Jeśli z kolei nie trafimy na żaden ciekawy przedmiot, to zwykle nagradzają nas wspomnianym wcześniej punktami Delusion, czy surowcami pozwalającymi ulepszyć nam już posiadające uzbrojenie. W grze niestety można zauważyć kilka błędów i niedociągnięć wynikających z tego, że jest to jednak tytuł indie od małego studia. W jednej lokacji trafiłem na drzwi, które nie chciały się po prostu otworzyć, nieważne czy miałem klucz czy nie. Przed patchem na Steamie za to dwa achievementy nie chciały się po prostu odblokować. Miałem też co najmniej dwie sytuacje, gdzie moja postać po prostu spadała przez podłogę i dopiero ponowne wczytanie gry zniwelowało problem. Gra ma też system reputacji, o którym nas informuje, jednak nie zdaje się to mieć istotnego wpływu na przebieg gry. No nie jest to błąd, lecz aspekt, który po prostu świadczy o niedopracowaniu.
Moim zdaniem są to drobne mankamenty nie wpływające znacząco na odbiór, jednak wspominam o nich w razie gdyby dla Was tego typu błędy były nie do zaakceptowania bądź wolelibyście poczekać na patche. A sam świat jest bardzo oryginalny, nawet jeśli ten aspekt nie jest dla Was tak ważny, to myślę, że Dread Delusion spodoba się Wam, jeśli lubicie gry R P G z satysfakcjonującą eksploracją, z dużą dozą serca i humoru, mnogością sposobów rozwiązywania problemów i szarymi wyborami pod względem moralnym. Sam spędziłem około trzydzieści pięć godzin przy grze, eksplorując wszystko, co się dało i przechodząc wszystkie questy, na jakie trafiłem. Jednak biorąc pod uwagę różne rozwiązania zadań i ich wpływ na zakończenie, nie dziwię się, jeżeli niektórzy będą chcieli podejść do gry ponownie, co sam planuję zrobić. Dread Delulu wyszło niedawno z Early Access i obecnie dostępne jest jedynie na platformie Steam. A od nas leci ocena perełka, bo świetnie bawiłem się przy tym tytule, szczególnie będąc fanem bardziej oryginalnych, a nawet dziwnych światów i historii fantasy, czego często bardzo brakuje mi w bardziej bezpiecznych i opartych na stereotypach grach A A A. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca, gorąco polecam, byście zostali z nami i w przyszłości słuchali kolejnych indyczych opowieści.